Cześć, to ja, Kamila, czyli Polka w podróży. Dzisiaj opowiem Wam, jak przeżyć w Tajlandii jako turysta za siedemdziesiąt złotych dziennie. To jedziemy. Ja mieszkałam dwa miesiące w Tajlandii i dokładnie tyle wyszedł mój dzienny budżet, czyli siedemdziesiąt złotych dziennie. W tym jest zakwaterowanie, jedzenie, transport, atrakcje, pralnia, karta SIM, no i generalnie wszystko, co potrzeba, żeby przeżyć. Tak więc pokrótce, na początek spoiler, tak jak najbardziej da się przeżyć za siedemdziesiąt złotych dziennie w tym kraju. Również jako turysta. Oczywiście to jest średnia. Będą w trakcie waszego wyjazdu takie dni, gdzie wydacie więcej, wydacie dwa albo trzy razy więcej, ale z drugiej strony będą dni takie chilloutowe, gdzie wydacie mniej niż siedemdziesiąt złotych. Jedna, jedna rzecz, jedna uwaga co do tych kosztów. Ja tak naprawdę nie piję tutaj praktycznie alkoholu i nie palę trawki. Trawka jest legalna od około roku w Tajlandii. Wcześniej bardzo mocno ścigali, byli, były bardzo duże restrykcje, jeśli chodzi o palenie trawy. Obecnie jest to legalne i sprzedawane w bardzo wielu miejscach. Jest dużo sklepów, gdzie można kupić czy jointy, czy jakieś tam ciasteczka, wypieki ogólnie. W każdym razie ja zaznaczam, że w moich kosztach nie ma alkoholu i nie ma trawki. Jeśli interesuje Was dopisanie tego do swojego budżetu, to powiem, że mniej więcej koszt za piwo takie półlitrowe w knajpie to jest między siedem a osiem złotych. Oczywiście zależy gdzie. W takich no mniej, powiedzmy, w takich mniej popularnych, nie, mniej turystycznych knajpach, powiedzmy. Tyle między siedem a osiem złotych zapłacicie za półlitrowe piwo. W knajpach takich typowo turystycznych no jest drożej, dziesięć dwanaście złotych. Drinki między piętnaście a dwadzieścia złotych. Jointy chyba widziałam za około piętnaście złotych, ale nie znam się za bardzo na temacie, nie wiem ile to jest gram, czy na jakiej zasadzie to jest sprzedawane, tak więc mówię tak tylko ceny, które widziałam. W każdym razie, jeśli e, chcecie dopisać to do swojego budżetu, to myślę, że takie e, musicie dopisać jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych dziennie. Nie wiem, w zależności od tego, ile pijecie, jaki macie spust. No dobrze, ale wracając do tematu siedemdziesiąt złotych e, jako budżet w Tajlandii.
Po pierwsze, noclegi. Korzystajcie z hosteli, to jest zawsze najtańsza opcja w Tajlandii, jest bardzo dobrze rozwinięta infrastruktura turyst-, turystyczna, ale też hostelowa. Można tutaj naprawdę wybierać, przebierać z ho-, z tych hosteli, są bardzo dobre warunki. Wystarczy odpowiednio tam nałożyć filtry oczywiście. Są tańsze i droższe hostele. Natomiast ja średnio płacę dwadzieścia pięć złotych za nocleg i jestem super zadowolona. Są bardzo dobre warunki, jest bardzo czysto, schludnie. Oczywiście są mniejsze, większe pokoje, ale ogólnie naprawdę jestem zadowolona. Czyli jedzenie. Um, polecam jedzenie uliczne. Pełny posiłek, czyli na przykład pad thai, czy ryż z warzywami, czy z kurczakiem, czy um, zupa, taki rosół z um, kluskami ryżowymi, mięsem, warzywami, e, pad thai, e, khao soi, e, no wszelkiego rodzaju potrawy, pełny obiad. Zapłacicie około sześć złotych za taki posiłek w restauracjach ulicznych. Kawa też z ulicy około trzech złotych. Porcja wa-, porcja owoców, na przykład świeży arbuz, świeży smoczy owoc, świeży ananas, około trzy złote. E, ogólnie jedząc na ulicy naprawdę się nafutrujecie, nie będziecie chodzić głodni i wydacie około dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych. Jeśli będziecie chcieli, chcieli jeść w restauracjach, wydacie co najmniej dwa razy więcej. A jeśli będziecie chcieli jeść jedzenie europejskie, na przykład pizzę, hamburgery, takie rzeczy, które no, jakby nie są tutaj lokalne, no to to już są drogie rzeczy. Za pizzę zapłacicie trzydzieści pięć czterdzieści złotych. Hamburgery z, hamburger z frytkami pod, w podobnej cenie. Tak więc um, to jakby wszystko zależy od tego, co, co jesteście w stanie tolerować, jeśli chodzi o jedzenie. Natomiast no, Tajlandia ma jedną z najlepszych kuchni na świecie, tak więc um, polecam próbowania lokalnych um, potraw w lokalnych knajpach. Transport. E, najpopularniejsze oczywiście wśród turystów są tuk-tuki, bo to jest fun, żeby się przejechać. E, I kilka razy można spróbować, jasne, natomiast e, to zawsze będzie droższa opcja, bo to jest e, turystyczna e, atrakcja kolejna, turystyczna rzecz. Tak więc e, Żeby zaoszczędzić na transporcie, to na przykład w Bangkoku polecam przemieszczanie się metrem lub pociągiem. Jeden przejazd kosztuje między trzy a cztery złote, trochę zależy, jak daleko jedziecie. Natomiast no, Bangkok jest notorycznie zakorkowany i jeżdżenie czymkolwiek innym tak naprawdę nie ma sensu. A ta sieć właśnie metro, pociąg jest bardzo dobrze rozwinięta. W większość miejsc dojedziecie właśnie kolejką i klimatyzowaną i bardzo szybko, bardzo sprawnie. Tak więc polecam sobie hostele bukować właśnie w, na liniach metra i wtedy wszędzie szybko dojedziecie. Ponadto tutaj funkcjonuje Grab, czyli odpowiednik naszego Ubera czy Bolta. I za przejazd skuterem, to jest najtańsza opcja, za przejazd skuterem zapłacicie średnio pięćdziesiąt sześćdziesiąt baht, tak samo. Tak więc zależy, gdzie jesteście. W Bangkoku polecam pociągi, tramwaje, pociągi metro. W Pattayi na przykład polecam songtaile, czyli te takie busiki, które jakby na pakę się wchodzi i, i um, to jest taki nieoficjalny, oficjalny transport Pattayi. Przejazd, niezależnie jak długo będziecie jechać, kosztuje dziesięć baht, czyli około jedenaście złotych dziesięć, więc grosze. I one jeżdżą wszędzie i po całym mieście i bardzo często, tak więc to jest bardzo fajna opcja transportu w Pattayi. W innych miejscach nie widziałam tego tak dużo. Tutaj w Pai na północy ja sobie wynajęłam skuter. W Chiang Mai wynajęłam rower za pięćdziesiąt baht dziennie, czyli sześć złotych dziennie. To wszystko jakby zależy, na jaką odległość jedziecie, jakie macie potrzeby. Natomiast no, tuk-tuki zawsze będą najdroższe. Czwarta rzecz, atrakcje. Co ciekawe, ja kilka razy zabukowałam bilet, zamiast kupując w kasie bezpośrednio w danym miejscu, to poszukałam na internecie i znalazłam o połowę nawet tańsze bilety właśnie na takich stronach jak trip kropka com. Nie wiem, jak to działa, nie wiem, o co chodzi, ale kupiłam właśnie bilet na przykład do Ancient City pod Bangkokiem przez stronę trip kropka com i zapłaciłam połowę ceny niż to, co bym zapłaciła w kasie i bez problemu weszłam. Nie wiem jak, nie wiem czemu, nie wiem, o co chodzi, ale szukajcie.
i często są zniżki. Z drugiej strony, jeśli chodzi o transport długodystansowy, to polecam z kolei kupowanie biletów bezpośrednio w kasie, a nie na stronach internetowych, gdzieś tam online'owych, ponieważ przewoźnicy online czy pośrednicy online biorą prowizję oczywiście i, no i jest sporo, sporo drożej. Jeśli podjedziecie sobie, czy podejdziecie na stację kolejową czy autobusową, kupicie bezpośrednio tam, będzie sporo taniej. Tak więc tutaj z kolei to działa zupełnie odwrotnie. No i w ten sposób tutaj nocleg tańszy, tutaj jedzenie tańsze o połowę, tutaj atrakcje tańsze o połowę i zaoszczędzanie na transporcie. W ten właśnie sposób, zbierając to wszystko do kupy, naprawdę jesteście w stanie zaoszczędzić sporo baht w ciągu dnia i w ten sposób jesteście jak najbardziej w stanie przeżyć tutaj w Tajlandii za około siedemdziesiąt złotych dziennie. Jeśli macie jakieś konkretne pytania, coś Was interesuje, to zapraszam, napiszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Tak jak wspominałam kilka razy, nie uważam się za jakiegoś super eksperta na temat Tajlandii, natomiast spędziłam tutaj dwa miesiące i może moja wiedza jakoś się przyda. Jeśli podobał Ci się ten filmik, to zasubskrybuj mój kanał i polub ten filmik, napisz komentarz, nawet króciutki. Mega to pomoże mojemu kanałowi. I no cóż, dzięki za poświęcony czas. Do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam, Kamila, czyli Polka w podróży.